Ludzie powiedzą, co za bandyci, czyli klasycznie.
Nie podoba mi się to.
I pucu, pucu tu, i pucu, pucu ta. Coś nowego na kanale. Szczur na Suzuki jedzie.
Nie jest za kolorowo.
Witamy wszystkich na nowym vlogu <laughs> z pokładu Hondy. Jest Drumin, jest adrenalinka, jest lewy na fazerku. I dzisiaj taki niedzielny mały wypadzik. Lecimy sobie na urbexy. Coś nowego na kanale. Zobaczymy, czy takie coś się przyjmie. Lecimy dzisiaj na, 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 na opuszczoną spalarnię zwierząt. Chyba, jak dobrze kojarzę. Gdzieś tam w lesie umieszczoną. No zobaczymy, co to będzie. Zobaczymy, jak to wypali. No i co? I jedziemy. Oczywiście chcieliśmy jeszcze Venoma dzisiaj zgarnąć, ale
Nie był w stanie.
nie był w stanie, bo wczoraj znieczulił się trochę i dzisiaj odpoczywa. Poza tym mocno, tak, i mocno płakał wczoraj, że Giksa ubrudził, bo go deszcz złapał.
Miękki.
Aj, tak, tak to jest.
Tak to jest z dzieciakami. Coś cywilizowanego.
Ten jak strzela. Gaźniki masz do regulacji, ej. O, jakie, jakie tereny.
Ale ciepło. Uważajcie na szkła.
Nie ma na razie, czyściutko jest tutaj.
O, właśnie minąłem.
Znaczy czyściutko, no. No nie ma szkieł, tak? O, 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 o.
Będzie się pruł, to na pięć.
O cie.
Siemka, tutaj Venom. Łukasz przygotował dla Was kilka ujęć z fabryki śmierci, bo tak nazywana jest przez paintballowców opuszczona spalarnia zwierząt. Miejsce to znajduje się we wsi powiatu płockiego i jak widzieliście, by dostać się do ruin, trzeba pokonać zarośla i nierówną, wąską drogę, więc podróż motocyklem była trochę ryzykowna. Styl budownictwa wskazuje na czasy P R L, a z tego co wyczytałem, spalarnia przestała działać około dwadzieścia lat temu. Działalność spalarni polegała na utylizacji martwych zwierząt oraz odpadów z rzeźni. To, co zostało, przerabiano na pasze, mydła i żelatynę. Miejsce ma swój klimat, głównie przez to, że jest to pustostan, a dookoła są tylko lasy i wysoki komin.
Spalarnia została zamknięta zapewne z powodu wpływu na środowisko, czyli brak oczyszczalni ścieków, ciągły odór padliny, robactwo i całe chmary much. Jeśli zadecydujecie się na eksplorowanie tego miejsca, uważajcie na podwozia, a następnie na siebie, bo w środku jest sporo dziur w podłodze i zalane piwnice. Kolejny cel chłopaków to opuszczony dom, a następnie nieczynny już klub. Oglądajcie dalej.
Zerknę, czy w oponie nic nie mam.
To ja wczoraj myłem.
<laughs> Bez sensu w ogóle. Jaka ładna. Przepraszam. Dzień dobry. Proszę pana, małe pytanko mam. No. Podobno gdzieś tu jest jakiś opuszczony dom. Z czerwonej cegły.
Tam gdzie ma straszyć?
Podobno tak. Dobrze, dziękuję bardzo.
I co?
Mam drogę. Nie wiem. Coś tu lata ogólnie. Ale żem kaskiem za... Kurwa. Ale żebym go porysował. Już czuję pod ręką, nie? Ja pierd... Bo nie odpalę, kurwa.
Przewrócę się zaraz. Dobra, Mercedes skręca, ale to i tak tam trzeba.
O. Ole dziury. O, tu ładne echo jest.
Aha.
Ludzie powiedzą, co za bandyci.
<laughs>
Czyli klasycznie.
Tak.
<laughs> Uwaga, hamują. Kurde, ta, ten telefon się... Staniemy gdzieś tu, co ja ten telefon...
O kurwa.
Haha. Nie, żebym się śmiał, nie, ale...
<laughs> Ale tobie nie zgasł.
<laughs> Ale mi nie zgasł.
Najważniejsze, że to nie geek. <laughs>
Ta.
Bo bym się z tego już nie wytłumaczył.
<laughs>
<laughs>
Jakiego żubra tu mają? A niby zimno jeszcze, ale robactwa już lata.
No nie?
Już cała szyba zamazana.
No co mam ci powiedzieć? W kieszeni w kangurku powinieneś mieć.
Najlepsze szmaty, wiadoma sprawa.
C?
No, czekaj, łapię. E, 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 dobra, mam. I pucu, pucu tu, i pucu, pucu ta.
Jak tam w paluszki ciepło?
E, powiem ci, że ciepło dosyć. Nowe rękawice aktualnie testuję, także...
A to też inaczej. Nie przepocone to.
Tak. U mnie to jest tak, że właśnie w sobotę jest zawsze jazda taka konkretniejsza. A w niedzielę to już tak wychillować się, pojeździć, tylko wiesz, właśnie gdzieś jechać, coś zobaczyć, to o. Jak najbardziej.
Żeby siły nie ma, nie? W niedzielę.
A to to co robi, że ten ma na warsztacie moto?
Serwis ogólny, wymiana oleju, opon, jeszcze coś tam.
Łańcuch chyba ma.
Łańcuch to chyba wymieniał, wymieniał już. Może naklejki Hondy mu naklejają.
<laughs> A nie, zapomniałem, to wy jedna i ta sama sekta jesteś tak. <laughs>
Ta. Broń Boże. Tu jest winkel dobry. Ty, gdzieś tu był ogólnie taki opuszczony klub. Chyba tam u góry. No dobra.
Mocny?
Ta, tutaj. Nie wiem, czy jeździłeś po klubach, czy kojarzysz, ale to była ta, Samba Wilno.
Nie, tutaj nie, tutaj nie byłem.
Tylko że pozamykane wszystko, ale może wjedziemy. O kur... Piach.
No raczej takie coś chcesz wjechać?
Dawaj.
Wariat jesteś.
Dawaj, fotę tutaj będzie, dobra. Nikogo nie ma, co to ma być? Ja na imprezę przyjechałem. Butelki się walają, a nikogo nie ma.
I butelki ja.
dwa na dziesięć, aby Giksa nie było, to by było dziesięć na dziesięć.
Chyba Hondę, panie kolego. O.
Weź, jak ładnie.
Pięknie. No.
O. Gdzie ty jesteś, panie?
Dobry.
Kupujesz, ale w tym obuwiu to pan nie wejdziesz.
Dwa bileciki. <laughs>
W takim obuwiu to my tu nie wpuszczamy.
Dogadamy się.
Nie, nie dogadamy się.
Dwa razy drożej.
Nie dogadamy się. Dobra, pięćset i wchodzisz.
<laughs> Może być.
Pasuje? No i dobra. Kładź tu.
Tak jak poza telefonem. Masz panie tego?
Telefonem? Dobra, dawaj.
<laughs>
Spieprzaj, dziadu!
Mojego już też mogę się tak już obstawić.
Co ja jestem, kurna.
Konektek.
Służba twoja?
Ale mi kluczyki to oddaj, tak? Kurwa.
Swoje ma. <laughs>
<laughs> Daj moje.
Jakie kluczyki?
Kluczyki od, od motora.
Znaczy nie mam. No pewnie, że nie mam.
Jak nie? Specjalnie wkładałem.
Zobacz, może w szatni w klubie zostawili.
<laughs>
<laughs> Jedziemy, bo się ludzie dziwnie patrzą na ciebie.
Znają metody. Czemu nam?
Bo masz giksa.
Zobaczyli to. A,
Zobaczyli, o, Honda przyjechała, to w porządku, ale o, szczur na Suzuki jedzie. Oj, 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 oj.
A żeś zakopczy, teraz będę wjechał.
<laughs> I z, z białego giksa się czarny zrobi.
Bierzemy dzisiaj pana Ozona na warsztat. Specjalnie z jednej strony trochę czekałem, z drugiej strony trochę mi się nie chciało wziąć się za czyszczenie kasku. Nie wiem jak wy, ja tego nienawidzę. Zresztą nie ma się czemu dziwić. Nie jest za kolorowo. Raz na ruski rok trzeba to zrobić. Jeśli o mnie chodzi, to raczej mam chamskie zamontowanie kamery. Nie odepnę tego, odepnę. Dobra. O nie, ale tu będzie dłubania. No i właśnie dlatego nie lubię czego? Czyścić kasku. Dobra. Tak, wiem, mogłem mikrofonik odpiąć tylko z kamerką. No ale to by było przecież zbyt proste i zbyt normalne. Najlepsze jest tu. Kanałki, nie dość, że małe, zapaskudzone ile tylko się da. Żel do czyszczenia kasku, aż się kurna boję. Ale zróbmy tak po fachowemu, czyli nie po mojemu. No to jedziemy. Ha, interkom. Panie interkom, powiedz pani, ile razy byłeś czyszczony. A wiecie, co jest najlepsze? Że ten stół to jest prawdziwe drewno. Pytanie, jak się zachowa w kontakcie z chemią panu, pana Ozona. Ale jestem profesjonalistą i zawsze mam wszystko przygotowane na początku. Co nie zmienia faktu, że i tak najlepszym do czyszczenia
Drumin ma najlepsze szmaty w mieście i wczoraj była...
To ma najlepsze szmaty w mieście.
Drumin, ty!
Jaka to szmata, model i styl?
Mikrofibra, e!
No jak mamy, to jedziemy po bogatości, kurna. Na biednego nie trafiło. Na kilka minut zostawić, no dobra. To zostawiamy. Niech wrażliwi nie patrzą.
Obrzydlistwa.
Ładnie schodzi, ładnie, ładnie, trzeba to przyznać. Bez szorowania. A jutro szykuje się wyjazd i co? Wszechobecne latające gówno. Czyszczenie kasku dwa dni robić, to jest kurwa dramat. Jest ładnie, trzeba to przyznać. Oczywiście nic nie zastąpi najlepszej szmaty w mieście. Co mogę powiedzieć na temat środków? No robią robotę. Żadnego drapania, szorowania, czyszczenia na, na siłę. Pierwsze co wjeżdża to oczywiście o! Zielony żel. Rozbieramy wszystko, psik, psik, psik. Nigdzie nie żałujemy. Zostawiamy sobie parę minut dla siebie. Następnie bierzemy ściereczkę czy papier. Wszystko po prostu wycieramy, ścieramy. Po wytarciu wszystkiego do czysta, do sucha używamy przezroczystej mgiełki nabłyszczającej do kasku. Pięknie wszystko wychodzi. Świetny efekt. Naprawdę zacnie się błyszczy. I o ile macie jakieś naklejki, jakieś e, swoje malowania, naprawdę nie jest to agresywna chemia. Stół odratowany. <laughs> Minął dzień, a ja dalej oddycham, także żona jest zadowolona. <laughs> Panie Robercie, jestem na tak. Polecam. A, zapomniałem powiedzieć, to nie był film instruktażowy. <laughs> Dzisiaj będziemy próbować nakleić na kombiaka, na lędźwia, naklejeczkę od Apex Clanu. Bardzo mi się spodobała. Aczkolwiek mam wątpliwości co do tego, czy ona będzie tutaj pasowała. Ale jest coś fajnego w tych naklejkach, że patrzcie. Przykleiłem, pojeździłem dwa dni, nie podoba mi się. Co robimy ponownie? Cyk. Nagrzewamy i odklejamy. Czyścimy. Chemią oczywiście nieagresywną do skóry. I nie ma śladu po naklejce. To mi się podoba. A nawet jak schrzanie, to zamówię drugą i nakleję drugi raz. A jak schrzanie, to pojadę do Venoma. Venom, naklejaj mi to. <laughs> I to jedziemy. Od czego zaczynamy? Oczywiście od wyczyszczenia miejsca, w którym będziemy chcieli to nakleić. Chociaż tak naprawdę powinniśmy najpierw wyznaczyć sobie miejsce, gdzie to będziemy robić, w którym miejscu, jak to będziemy oklejać. Prawdziwi profesjonaliści i specjaliści pewnie by to ładnie oznaczyli, kontury. No ale wiecie, nie dla mnie takie zabawy. To trzeba na oko. W mojej ocenie, patrząc po szwach, wychodzi, że mogłoby być. Opalamy sobie nagrzewnicę. Nagrzewnicę? Opalarkę. Nagrzewnicę, co ja jestem?
W remizie na imprezie <laughs> w zimę. No i co? Nagrzewamy sobie skórkę. Chcemy, żeby była ciepła. Ja ustawiłem sobie wstępnie na siedemdziesiąt stopni, potem osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Chcę na razie tylko ładnie podgrzać ee, skórkę. Nie chcę jej spalić. Zobaczymy, jak się będzie nagrzewała. Tylko podgrzewamy delikatnie, żeby była ciepła, miękka, żeby wszystkie pory się, że tak powiem, otworzyły. Piękna naklejeczka. Wiecie, co jest najlepsze? Jeszcze nigdy żadnej naklejki nie udało mi się równo przykleić. No, próba frajer. Robota darmo. Będzie problem, bo pod spodem już jest nadruk. Ładnie to wygląda. No dobra, może nie ładnie, nie wiem, jak tam wam się podoba. Mi się podoba. W końcu jestem profesjonalistą. I teraz tak, z informacji, które posiadłem jakiś czas temu, czy zdobyłem, posiadłem, po przyklejeniu powinienem jeszcze znowu nagrzać. No i to nagrzewamy. Tu jest taki problem, że pod spodem jest nadruk. I tak spodziewałem się, że on może się, nie, wróć, że może przebijać. No i odrobinkę możliwe, że go widać. Ale myślę, że jak się rozgrzeje dobrze, klej się wtopi, to nie będzie go widać. Oczywiście na pewno znajdą się fachowcy, którzy mnie <laughs> tutaj będą umoralniać, co zrobiłem źle. Już widzę, co zrobiłem źle. Albo nie, nie zrobiłem źle. Szycie tak idzie, dobra. Tym razem to nie moja wina. Nawet jakby była, to i tak bym się nie przyznał. Wiecie dlaczego? Bo jestem profesjonalistą. <laughs> Ale widać, że się mocno już wkleiła. Bo ten nadruk mocno zaczyna wychodzić. No i mamy to. Nie wiem, czy było dobrze zrobione. Chyba dobrze. Tylko że widać, że kulka przebija. O, nie podoba mi się to. Albo i nie. Kwestia, jak się naciągnie.